Cześć, witajcie z tej strony MaxiFilips, a w dzisiejszym odcinku będziemy dokańczać malować to krzesło, yy, bo ja już tu zacząłem yy, z filmem, lecz coś z kamerą się stało, no i w końcu mi tego nie nagrało, nie wiem czemu, a szkoda. Krzesło musimy jeszcze wymalować od tej strony. Kolor różnicowany jest tak. Ja sobie przykręcę kamerę, bo będzie teraz lepiej. A więc maluję. E. Nie wymaluję tego całego przy kamerze, dlatego że dlatego że no wiecie, jest yy, to chwilkę mi zejdzie, a więc ja tu trochę zacznę. Ja tak się ustawię. Krzesło nawet ładnie jest malowane. No i tu trochę dużo tego nalało. Ale w sumie doszliśmy do końca. Wymalowaliśmy. A więc mam nadzieję, że to krzesło mi się sprawdzi. W sensie chodzi o wymalowanie. Ja tutaj obkleję głowicę i dół. I włożę to krzesło do tego, dlatego że dziś nie ma, będę mieć czasu, by yy, przetestować, ale w środę będzie film, mianowicie będę wyrywać drzewo, no i, yy, i to, to krzesło będzie z tyłu. To sobie zobaczycie, pokażę wam, albo jak nie będzie właśnie z tyłu. To próbuję zacząć taśmę, by nie wymalować za bardzo tego, a więc ja zaraz obkleję i pokażę. Obkleiłem, tyle wystarczy i ja to włożę, dlatego że i tak to będę malował. A więc założę rękawice i będę to zakładał. Dobra, założyłem rękawice, ja biorę to krzesło i wsuwam.
Ciężko się wsuwa. O, mamy elegancko zapięte krzesło, tak właśnie wygląda. A więc mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Subskrybujcie mój kanał MaxiFilips oraz polecane kanały przeze mnie Simon Traktor oraz Agro Kubuś. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. A jak nabijecie <clears throat> jeszcze trzy subskrypcje, to wymalujemy ten oto mój wynalazek, kultywator. Albo na szaro, albo na zielono. A więc do następnego odcinka. Na razie, cześć!